Jeżeli myśleliście, że obstawianie pierwszego półfinału jest trudne, to witamy w piekle. Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku, w którym analogicznie względem pierwszego półfinału, tak teraz zajmiemy się drugim i będę obstawiać, kto moim zdaniem awansuje. No, naprawdę wydawało mi się, że pierwszy półfinał jest trudno obstawować i się pomyliłem srogo, bo dwa państwa z mojej czerwonej strefy awansowały. Tak naprawdę to moje dwa ostatnie miejsca tego półfinału. Jesteśmy teraz przy drugim półfinale, mamy więcej państw, bo osiemnaście i muszę wskazać dziesięć, które moim zdaniem awansują. Oczywiście podzieliłem sobie te państwa na trzy grupy, na zieloną, żółtą i czerwoną. Grupa zielona to państwa, które moim zdaniem awansują bez problemu, czerwona, które na pewno nie awansują i żółta, czyli tu może się wiele wydarzyć. Yy, oczywiście Wy również głosowaliście w ankiecie, więc Wasze wyniki będą również pokazane tutaj gdzieś na grafice. Zaczynamy, myślę, że od najprostszych, czyli od grupy zielonej. Yy, I teraz tak, miałem ogromny problem ze wskazaniem tutaj państw, ponieważ bardzo bym wolał wskazać tutaj więcej państw, ale jakby taką jakąś pewność mam tylko do tej czwórki. Polska, Australia, Szwecja i Serbia. Uważam, że to są państwa, które awansują bez problemu. Polska i Szwecja są faworytem bookmacherów i jakby są takimi pewniakami i wydaje mi się, że to jest naprawdę mm, tak pewne jak śmierć, podatki i y, kosz pod zlewem, że te państwa się znajdą w finale i mówić to, że Polska jest pewniakiem do finału i to takim naprawdę stuprocentowym, nie tylko fani o tym sądzą, ale i bookmacherzy, i e, komentatorzy, dziennikarze i tak dalej, no to jest to znak. Jest to znak, ale jest to też dziwne z tego względu, że nigdy się tak nie czułem. Ostatni raz, kiedy mówiłem, że jesteśmy pewni do finału, to był dwa tysiące osiemnasty rok i wiemy dobrze, jak to się skończyło. W tym wypadku będzie, myślę, zupełnie inaczej. Po pięciu latach w końcu usłyszymy magiczne Poland. Że awansujemy oczywiście. E, Australia. Australia uważam, że bardzo mocno zyska u jury. <laughs> Jakby, jest to bardzo mocny występ i wydaje mi się, że piosenka też się broni. Widzowie pewnie dadzą mniej, jak to zawsze u Australii jest, ale myślę, że zrobi wrażenie i to bardzo takie potężne, potężne wrażenie. Serbia. Serbię też wskazałem z tego względu, że wiele osób pewnie będzie się zastanawiało, że a, no to jest też takie pół na pół, no bo w końcu jest to dziwne i ktoś sobie pomyśli, ale shit, drugi powie, Wkręca się i tak dalej. Ale postawiłem, zaryzykowałem, postanowiłem, że trochę bardziej będę ryzykować, chociaż tak jest bezpiecznie. Wydaje mi się, że Serbia awansuje, właśnie wyróżni się swoją dziwnością. Ten pierwsze takie wrażenie zawsze takie, co to jest? Ale myślę, że przekaz będzie dosyć jasny i ym, zapadnie w pamięć. Przede wszystkim zapadnie w pamięć. Biti zdrava, proste. Myślę, że to również y, ma szansę chwycić. Więc to jest moja grupa awansowiczów, których na pewno zobaczę. Tak mi się przynajmniej wydaje, bo przypominam, dla tych, którzy są na tym kanale może pierwszy raz, to jest tylko i wyłącznie moja opinia i bazuję tą opinię na swoich przemyśleniach, swoich jakichś już doświadczeniach, na tym, co widziałem na zdjęciach, na urywkach i tak dalej. Grupa czerwona teraz, czyli państwa, które moim zdaniem się w finale nie znajdą. I są to. Myślę, że też będzie tutaj ciekawie. Gruzja, San Marino, Macedonia, Czarnogóra i Belgia. Tak. <clears throat> Dlaczego Gruzja? No Gruzja jeszcze bym jakoś tam pewnie y, mógł mieć prześwit, że <clears throat> przepraszam, że Gruzja awansuje, ale chyba po tym pierwszym półfinale zdałem sobie sprawę, że to nie ma szans. Że jury za tym nie pójdzie, widzowie raczej też nie uważam, żeby byli skorzy zagłosować jakoś licznie na Gruzję i myślę, że ta ich, ich dziwność, mimo że na przykład Serbia też jest dziwna, ale ich dziwność jest taka, że pierwsze co się kojarzy to cyrk. Przepraszam, mimo że ich nazwa to Circus Mircus, to się odnosi wrażenie, że o Boże, przyszli następni kabareciarze i do widzenia. Szkoda, bo akurat piosenka jest takim moim trochę guilty pleasure. San Marino. Ja wiem, że wiele osób pewnie teraz się puchnie w głowę i pomyśli sobie, kurde, ale on tam odwalił niezły występ, tam się cały czas coś dzieje, ale ja uważam i tutaj trochę poszedłem y, tym tokiem rozumowania, że skoro Albania nie awansowała, a też była dosyć wyuzdana, no wulgarna, obsceniczna i tak dalej, chociaż wydaje mi się, że San Marino nie jest aż tak wulgarna, aż tak nie emanuje, ale mimo wszystko jest to bardzo y, wyuzdane, seksualne i mam wrażenie, że to nie przekona, szczególnie wschodniej części, tak mi się wydaje. Nie wiem, nie, nie chcę mówić o widzach, bo widzowie mam wrażenie, że i tak są bardziej otwarci, bez względu na pochodzenie, ale wydaje mi się, że jury może być tutaj bardzo zniesmaczone i nie zagłosuje, a u widzów po prostu nie starczy. Skoro Adrenalina awansowała bodajże z dziewiątego miejsca, no to gdzie Achille? Achille, Achille, whatever. No nie, nie widzę San Marina w finale, przykro mi. Macedonia, no słaby występ, słaba piosenka, yy, wokalistka średnia. Więc wydaje mi się, że to wszystko spowoduje, że Macedonia skończy na ostatnim miejscu. Czarnogóra. Czarnogóra niestety wokalnie nie jest też yy, dobra, a śpiewa potężną, monumentalną, posągową piosenkę. I jeszcze po nas, gdzie mam wrażenie, że wrażenie, jakie zrobi Krystian, totalnie przygniecie Vladanę, yy, która wygląda jak Alicja Szemplińska i ludzie po prostu, zanim się otrząsną, co się wydarzyło, to zapomniał, zapomniał, że jest kolejny występ. I wydaje mi się, że Vladana po prostu straci też na tym, że występuje po nas. Trochę brzmi to z mojej strony egoistycznie, ale mam wrażenie, że właśnie tak będzie. Belgia. To jest trochę tak mm, ryzykowne stwierdzenie, że Belgia na pewno nie awansuje, ale ja uważam, że tutaj zaczęło brakować wszystkiego. Zaczęło brakować dobrego pomysłu na staging, yy, bo mam wrażenie, że ktoś tutaj się oglądał Macedonii z dwa tysiące piętnastego roku, gdzie z tyłu byli jacyś panowie czarnoskórzy, którzy tam się bujali w swoim rytmie. W ogóle do ballady tańczy to w ogóle był hit wtedy, a nieważne. Mam wrażenie, że tutaj po prostu nie ma pomysłu na staging, na cokolwiek. Na, na próbie jurorskiej Belg nie wypadł zbyt dobrze, trochę tam mu wokalnie nie poszło. I mam wrażenie, że ta piosenka po prostu się zgubi w tym tłumie. Szczególnie, że występuje w takim e, paśmie, gdzie za chwilę jest Szwecja i Czechy, dosyć zapamiętywalne utwory i na pewno mocniejsze, silniejsze, więc uważam, że Belgia, przykro mi, ja w finale nie widzę. Jeżeli już by się zdarzyło, że Belgia awansuje, to wydaje mi się, że tylko i wyłącznie za pomocą jurorów, bo nie widzę niczego, co widzów mogłoby tak mocno przekonać, ale skoro użyli na próbie jurorskiej wypadł, wypadł tak, tak blado, no to chyba nie. Więc wykreśliłem Belgię i trafiła ona do czerwonej grupy. No i teraz żółta grupa, czyli oczywiście najliczniejsza, czyli Finlandia, Izrael, Azerbejdżan, Malta, Cypr, Irlandia, Estonia, Rumunia i Czechy, więc właściwie połowa. Yy, dlaczego, dlaczego, dlaczego? Finlandia. To jest mocne otwarcie, bardzo w stylu Rasmus, to jest ta piosenka, ale tak, wokalnie też jest średnio. Nie jest to co prawda konkurs wokalny, no nie oszukujmy się, ale taki widz też wychwytuje, jeżeli ktoś za bardzo fałszuje, coś tam się męczy, no to nie sprawia to, żeby odbiór był pozytywny. Jest tam też dosyć ciasno na tej scenie przez te całe balony i mam wrażenie, że Eurowizja lubi rocka, który jest mocny, charakterny, a to nadal jest takie trochę ugrzecznione i mam wrażenie, że Finlandia niestety może odpaść. Co prawda może im się udać przez jakąś tam jeszcze zapamiętywalność, rozpoznawalność, względem, że to po prostu The Rasmus. Ale to nie jest jakby warunek, bo wiemy, że niejedne gwiazdy już potrafiły odpadać. Izrael. Izrael jest świetnym przeciwieństwem Finlandii. Jest energia, jest wokal, jest świetnie w kamerze, bo widziałem, przyznam się szczerze, widziałem. I to, to mnie kupuje. Mój zarzut jest taki, że Izrael może się nie spodobać, bo jest no trochę przegięty. Taki diwowaty. Nie wiem, czy te, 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 te nastawienie właśnie diwowate nie odrzuci, nie odepchnie. Azerbejdżan. Azerbejdżan to też jest trochę problem dla mnie, bo to jest kolejna piosenka, Smutny chłopiec śpiewa balladę. Monumentalną, wielką, pokazową, tak jak Australia i Polska. I mam wrażenie właśnie, że z tej trójki Azerbejdżan wychodzi najsłabiej. I w sumie nie wiem, co o tym sądzić. To jest trochę też takie szwedzkie, opakowane w ładny obrazek, ale piosenka sama w sobie jest dosyć nudna. Mal- i niezapamiętywalna. Malta. Co do Malty, to mam nadal ogromne wątpliwości, co tu się może wydarzyć. Czy ona rzeczywiście wpłynie na jury? Wydaje mi się, że widzowie tutaj zweryfikują i może rzeczywiście się nie udać zakwalifikować ostatecznie. Tym bardziej, że taka była moja wróżba, że Malta się zakwalifikuje. To jest też właśnie taka piosenka słodko pierdząca, już o tym mówiłem. Występ jest na złoto, jest, jest zabawnie, radośnie, wesoło. Tak ma być, wszyscy się cieszmy, jesteśmy równi i tak dalej. Więc jest to takie klisze, ale kto wie, czy właśnie za tym nie pójdzie Europa, bo, a przynajmniej jurorzy, bo skoro Mołdawii się udało, też jest taka no, prosta, yy, przaśna, no to czemu nie? Jeżeli coś łatwo wpada w ucho, można się pobujać, to czemu miałoby się nie udać? Jeszcze zarymowało. Cypr. Cypr jest bardzo słaby wokalnie. Yy, naprawdę, bardzo się trzęsie, jest bardzo zdenerwowana i to nie działa na jej korzyść, jeszcze tym bardziej, że ona tak naprawdę całe chyba trzy minuty stoi w tej muszli, <laughs> dobrze, nie klozetowej, w muszli i po prostu no, jak, ta, jak taka świeca stoi i się topi po prostu, no.
Ogromne wątpliwości co do Cypru. Uważam, że Cypr może mieć spory problem z awansem. Irlandia. Osobiście uwielbiam. Uważam, że zrobiła ogromny postęp Brooke względem występu na preselekcjach i w ogóle przez wszystkie te pre-parties. I bardzo fajnie, bo ta piosenka naprawdę zapada w ucho. Jest może też taka właśnie prosta, prostacka nawet, bym powiedział, przez ten tekst i tak dalej, ale ma coś w sobie. Takiego, że mm, nucisz się, no nucisz to po prostu później. Więc nie wiem, jak z tą Irlandią. Mam wrażenie, że to też może zabraknąć po prostu szczęścia. Estonia. Estonia dużo straciła przez yy, niedziałającą scenę i tu się tego obawiam, że ona po prostu w obrazku nie wystarczy. Mimo że piosenka jest bardzo chwytliwa, radiowa, yy, też yy, łatwo zapada w ucho, łatwo wpada w ucho, zapada w pamięć, a wpada w ucho. Yy, Stefan też robi dobre wrażenie, wydaje mi się taki, wiecie, chłopak z gitarą, więc dziewczyny, babcie i geje wszyscy będą głosować. Nie wiem. Ciężko jest oceniać Estonię, ale yy, ja osobiście bym chciał, mimo wszystko, żeby jakby zrekompensować mu fakt, że to słońce nie działa. Rumunia też osobiście bardzo lubię, yy, ale mam wrażenie, że trochę przesadzono i poszła, poszedł ten występ trochę też taki, też w tym kierunku takiego yy, wyuzdania. I wydaje mi się, że chociaż to nie były potrzebne absolutnie jakieś te wizuale, nie wiadomo jakie, bo w, jakby w, w finale narodowym też ich nie było, były tylko napisy. Mam wrażenie, że za bardzo się właśnie skupiono, żeby te napisy się pokazywały, a nie, że, nie wiem, pokazać taniec i tak dalej. Więc wydaje mi się, że Rumunia może mieć kolejny problem. Znowu będzie jedenasta i będzie płacz. Yy... Chciałbym, osobiście chciałbym, ale mam spore wątpliwości. I Czechy są ostatnio, ostatnim państwem, które chcę omówić. No to tutaj problemem dla mnie jest charyzma wokalistki. Wydaje, wydaje mi się, że ona jest trochę jakby nienaturalna i trochę sztuczne ma te zachowanie na scenie. Jakby nie potrafiła się tak po prostu wyluzować i uwolnić tego tygrysa tam w środku, ale to, to jest tak, dobra piosenka, nawet tam śpiewa w miarę okej. Yy, oczywiście największe wątpliwości są przy tych długich dźwiękach, więc to będzie taki jej sprawdzian. No i też widowiskowo to wygląda, bo to jest bardzo takie koncertowo-klubowe, więc mm, te światła tam rzeczywiście robią robotę. I teraz zrobimy jazdę, bo muszę przewidzieć, kto awansuje. To będzie dosyć trudne, bo moja dziesiątka to oczywiście Polska, Australia, Szwecja i Serbia, czyli grupa zielona. No i teraz Dam Izrael, bo uważam, że energią przekupi mimo wszystko. Estonię, bo to jest bardzo chwytliwy numer. Czechy. Myślę, że ostatnia tutaj y, pozycja startowa też pomoże trochę tych widzów tam, y, punktów od widzów zebrać. Dam Azerbejdżan, chociaż nie mam stuprocentowej pewności, żadnej nie mam pewności w ogóle, ale dam dlatego, że jest artystyczny i, i te piosenki takie właśnie minimalistyczne, artystyczne, jakieś takie podejście, wiecie, bardziej, albo inaczej, mniej kiczowate, no nie wiem jak to określić, ale mam wrażenie, że takie piosenki mają spore wzięcie u jury i myślę, że Azerbejdżan dzięki temu awansuje. Finlandię wskażę, ale nadal nie zdziwi mnie brak awansu Finlandii. Jakby postawię na fakt, że otwierają, są rockowi, bardzo w swoim stylu i do tego jeszcze yy, myślę, że no są, zapamię- no, pamiętamy In the Shadows, myślę, przynajmniej moje pokolenie, więc, więc, więc uważam, że trochę tych punktów wleci. No i ostatnie państwo to, no nie wiem, mam, mam tutaj taki dylemat, bo mam takie trzy państwa, które bym chciał, czyli Cypr, Irlandię i Rumunię. No i postawię chyba na tą Rumunię, bo Cypr i Irlandia wydaje mi się, że będą miały problem, bo one nie mają zbytnio ani nawet tej diaspory i tak dalej, a, a jednak Rumunia mm, gdzieś tu znajdzie swoich pobratymców. Jest to też prosta piosenka, łatwa, zapamiętywalna. Ola mi B B B wchodzi do głowy jak porąbane, więc to jest moja dziesiątka. Polska, Australia, Szwecja, Serbia, Izrael, Estonia, Czechy, Finlandia, Rumunia, Azerbejdżan. Osobiście zmieniłbym to. Nie chciałbym Azerbejdżanu, nie chciałbym Finlandii. Yy, zamieniłbym na... Yy, przepraszam, nie dobrze powiedziałem. Nie chciałbym Azerbejdżanu i Finlandii, a wziąłbym yy, Irlandię i już ten nawet Cypr nieszczęsny, chociaż ona wykonuje to dosyć słabo. Albo nawet Gruzję bym chciał, bo byłoby jajo, takie, takie pozytywniejsze niż z Szwajcarią. No nie, no nie szato. Więc takie, taka jest moja dziesiątka. Kogo wy obstawiacie? Dajcie znać w komentarzach. Yy, to cóż, pamiętajcie, że jeżeli jesteście na grupie Byle do Maja w aplikacji Fantescy, to, yy, to obstawiajcie tam również, bo zdobywacie punkty. Yy, musicie zdążyć do yy, dwudziestej pierwszej najlepiej, bo później to i tak człowiek jest skupiony na oglądaniu. Jeżeli nie macie linku, to zapraszam Was na Discorda, tam wszystko znajdziecie. I to by było na tyle. Jeżeli mam Wam życzyć, to życzę, żebyście byli zadowoleni z polskiego występu, a mogę Was zapewnić, że na pewno będziecie.
I żeby Krystian awansował po prostu, mimo że wydaje się być pewne, to mimo wszystko życzę Wam udanego wieczoru, udanych wrażeń, awansu Polski i Krystianowi życzę udanego występu i trzymamy kciuki. I to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo. Cześć.
I wtedy przyszedł maj, zamieszał w moim sercu. Zgubiłam cały żal. Poczułam, co to szczęście, tylko szczęście, całe szczęście, tylko szczęście.